Nasze wakacje niestety dobiegają końca. Dzisiaj jest ostatni dzień w tym pięknym raju. Żeby możliwie jak najbardziej skorzystać z tego dnia, wstaliśmy o 5:30 na wschód słońca, który chyba nie będzie zbyt zjawiskowy, bo zasłaniają go chmury.
Za to zjawiskowy był przed chwilą rekin, który tu pływał, a ciebie nie było z kamerą. Pierwszy raz widziałam rekina, który pływa z płetwą na wierzchu. Tak jak mam nagrane, normalnie tak jak w filmach się widzi, że rekin płynie, wiesz, z tą płetwą taką, to tak pływał tutaj przed chwilą.
A masz... O kurde. Wylatujemy stąd dopiero o 15:00, także mamy jeszcze kilka godzin, żeby wam coś niecoś z tych Malediw pokazać. A póki co zobaczcie sobie brzydki wschód słońca. No dobra, jednak ten wschód słońca nie był aż tak brzydki. Za to, widzowie, pokażę wam coś brzydkiego i coś, co tylko potwierdza to, że najwyższy czas wracać do domu. Patrzcie na moją rękę. Sucha skóra i bąble. I wyobraźcie sobie, że tak wygląda całe moje ciało tutaj i z tyłu.
Znaczy, to co jest na ręce, to jest pikuś przy tym, co jest na brzuchu.
Dokładnie. Także mi słoneczka już wystarczy. Na naszej wyspie jest coś takiego jak drzewo życzeń. Wiesza się tam taką karteczkę z życzeniem i ono powinno się spełnić. Stwierdziliśmy, że my też musimy taką karteczkę wywiesić, skoro tu już jesteśmy.
Trzeba najpierw przeczytać, jaki kolor karteczki chcemy, bo każda karteczka znaczy coś innego.
A to robi jakąś różnicę?
No tak, niektóre na przykład są na miłość, niektóre na zdrowie. Tam było napisane wszystko.
Okej.
Trzeba było przeczytać.
W pierwszy dzień nam to pani tłumaczyła, ale ja nie słuchałem.
To jest drzewo wolności i trzeba wybrać sobie, jaki chcesz kolor, zamknąć oczy, pomyśleć życzenie i wtedy napisać to życzenie i zawiązać.
A czyli dla widza nie będziemy mogli pokazać naszych życzeń.
No nie, dopiero powiem, jak się spełni.
A to dwa osobne. Ty swoje, ja swoje.
Dwa osobne? A nie jedno wspólne?
No nie no, dwa osobne.
No dobra.
Ja chcę żółte.
Ja chyba też.
Szczęście wierzę, że będziesz szczęśliwy. Good morning. Can we get yellow wishes for the Freedom Tree? Thank you. Pisz pierwsze.
Ty pisz pierwszy, masz długopis już w ręce. Jak ja mam napisać?
Wish.
<laughs> Wziąłeś długopis i mówisz pisz pierwsza.
Ale ty nie podglądaj. Nie no, chyba nie mogę pokazać widzom, co?
No możesz chyba.
Czy mogę pokazać widzom?
No jak to?
Ale ty nie będziesz oglądać filmu wtedy.
Dlaczego?
Nie no, możesz.
O, no to musicie subskrybować, widzowie.
Właśnie, ja nie prosiłem jeszcze dzisiaj. Zasubskrybuj kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz, żeby żaden content cię nie omijał. Serio, mam mega fajny pomysł na specjal na milion. Zrealizuję go i tak, jak nie będzie miliona, ale chciałbym, żeby był milion.
<laughs> To będzie specjal na milion bez miliona.
Tak, przełom września i października jest idealnym momentem, żeby ten specjal zrealizować. No jeżeli w tym roku tego nie zrobię, to będę mógł to zrobić dopiero za rok. Dlatego raczej zrobimy to w tym roku, niezależnie czy będzie milion, czy nie, ale fajnie jakby ten milion był.
A ile ci zostało?
120 tysięcy.
To może będzie specjal na 900 tysięcy.
Z takimi przyrostami jak teraz są, to będzie specjal tak na 943 tysiące subskrypcji. <laughs> Coś czuję.
Nie.
Ale może, wszystko zależy od was.
Twoje marzenie to jest wbić milion?
No jedno z wielu.
A, okej. Okej.
Gdybym wziął czerwone, to by było inne marzenie.
A, żebyś poznał jakąś lepszą kobietę.
Przejrzała mnie. <laughs> Nie no, żeby wziąć ślub za 4 lata w naszym wymarzonym miejscu. Tak ustaliliśmy w końcu, widzowie, datę ślubu. Za 4 lata będziemy mieli ślub.
Tak. Nie, rozmawialiśmy 3-4.
No to za 4. <laughs>
Ja takie ogólne dam.
Nie pokazujesz dla widza?
No i tak. Nie. No dobra, mogę przeczytać, no. Że chciałabym być zawsze szczęśliwa i chciałabym dolecieć bezpiecznie i szczęśliwie do naszych piesków.
A do rodziców coś ten, nie do piesków?
No nie, no pieski są najważniejsze. <laughs>
To pierwsze ja ci mogę pomóc spełnić. Wystarczy, że będziesz przy mnie zawsze, to zawsze będziesz szczęśliwa. Tutaj czy gdzieś tak głębiej?
Gdzie chcesz?
Gotowe. Jak ktoś z was kiedyś będzie na Kora Kora na Malediwach, to możecie sprawdzić, czy dalej wiszą. Czy je ściągają po powiedzmy miesiącu, czy faktycznie to będzie sobie tak wisieć i wisieć, dopóki się nie spełni. Swoją drogą mieliśmy ci jeszcze pochodzić po wyspie i z niej pokorzystać, ale niestety moje ciało tak źle reaguje na słońce, że musimy wrócić do willi. Basen to coś, za czym będę najbardziej tęsknił. Zrobimy sobie basen na balkonie? Ale taki mały. Dobra, dom z basenem to mój dream, ale ten dream będzie spełniony minimum za 5-10 lat. Jeżeli wszystko oczywiście będzie się układać. Z jednej strony szkoda mi stąd jechać, z drugiej strony tęsknię za pieskami i jestem mega ciekaw, jak wygląda nasze mieszkanie. Bo Oli tata ani projektantka nie chcieli nam zdradzić, co zrobili, jak nas nie było. To zobaczymy w sumie wspólnie jeszcze w tym filmie.
O, rozwaliłam basen.
Co? Dobra, i tak już wyjeżdżamy. Ja ci prawie tam deskę pękłem rano, bo tam taka deska lata jedna.
Czemu? No jest taka luźna.
Jeżeli nas śledzicie, to wiecie, że my jesteśmy drugi raz na Malediwach. W zeszłym roku byliśmy w ciutkę tańszym resorcie, powiedzmy w takim resorcie ze średniej półki, a w tym roku jesteśmy w resorcie premium, tanim premium, jakkolwiek to brzmi. I jakbym miał wrócić, to wróciłbym tam, bo tam czułem się taki ugoszczony. Tu czujemy się troszkę tacy skrępowani. A chodzi mi tutaj o zachowanie pracowników. Przez to, że tutaj, gdzie teraz jesteśmy, przyjeżdża dużo klientów premium, wiecie, Louis, Gucci i tak dalej, to ci pracownicy są jak tacy, nie wiem jak to nazwać, chcą ci tak bardzo usługiwać jakby, w sensie
Tak, za wszystko strasznie przepraszają, jak coś się stanie.
jest tak niezręcznie wręcz, bo widać, że ci ludzie traktują tych pracowników z góry, co jest mega niefajne, bo wiecie, ja chcę być miły dla tych pracowników, a oni tacy są...
Albo, no. Skrępowanie do ciebie też.
Boją się być dla ciebie mili i tacy otwarci pogadać z tobą, żartobliwi, bo boją się, że ty zaraz ich okrzyczysz czy cokolwiek innego.
Żartobliwi.
No bo niestety wielu ludzi jak ma pieniądze, to ego topuje i takich ludzi traktuje trochę z pogardą. I tutaj strasznie to widać. W tamtym resorcie właśnie, z racji tego, że on był ze średniej półki cenowej,
Tak, tam nawet ludzie, którzy przyjeżdżali na wakacje, byli zupełnie inni. My na przykład poznaliśmy jednego pana, z którym dalej mamy kontakt na Instagramie.
tacy... Tak, i do dzisiaj na Instagramie czasem do nas pisze, my czasem do niego piszemy, jest super. Tamta obsługa była dla ciebie taka żartobliwa, bardziej taka rodzinna, taki, czułeś się taki ugoszczony przyjacielsko, a tu czujesz się taki, jakby każdy chciał być twoim sługą.
Taka przyjacielsko.
Głupio to brzmi bardzo, aczkolwiek tak jest, nie? Co do reszty, jeżeli film oglądaliście, to już naszą opinię znacie odnośnie tego resortu. Także moi kochani, zróbmy sobie ostatni look na to piękne miejsce i wybierzmy się do domu, do którego czeka nas bardzo długa podróż.
Jest aktualnie 16:30. Jesteśmy już na lotnisku w Male. Wylatujemy stąd dopiero o 23:00. I niestety kontrolę możemy przejść dopiero za 3 godziny. Przed kontrolą nie ma żadnego pomieszczenia z klimatyzacją i z internetem. We wszystkim trzeba szukać plusów. Możesz sobie wziąć keczupów ile chcesz. Wziąłem 4, a możesz wziąć jeszcze więcej. To będą długie 3 godziny. Przeszliśmy wszystkie kontrole. Zostały nam 2 godziny do lotu. Jesteśmy wykończeni, bo wstaliśmy o 5:30. Moja skóra wygląda jeszcze gorzej niż wyglądała. Nie widać tego tak w kamerze. Ola też jest zjarana. A przed nami jeszcze jakieś 20 godzin. Magnesiki do zgarnięcia u nas na Instagramach pod każdym zdjęciem z Malediw. Mimo że wracamy, to chyba jeszcze jedno albo dwa zdjęcia będą. Także link macie w opisie. Miało być tak, wiecie, że w Male zasłaniam, w Warszawie otwieram i voilà, jesteśmy w Warszawie. Ale zapomniałem, że zamiast plastiku jest to coś. W każdym razie dolecieliśmy już do Warszawy. A tu zimno!
No.
Dzień dobry. A się stęskniłem za panienką. A tu ciasno. Ja po tych wakacjach się tu nie wcisnę.
Nie najedliśmy się tam zbytnio, więc nie powinieneś być gruby.
W sumie nie. W końcu nie jest to buggy ani samolot, tylko porządny samochód. Z rezerwą, co prawda, co mi się średnio podoba. Swoją drogą Mercedes, klasa premium. Jak jest zimny, to mi tak zawsze piszczy kierownica. Tęskniłem za tym. Powiem wam szczerze, że kocham powroty do Polski. I mimo, że jesteśmy dopiero w Warszawie, mamy jeszcze 4 godziny drogi, to i tak czuję się jak u siebie. Fajnie jest wrócić do swoich codziennych obowiązków, do piesków, do mieszkanka nowego. Cieszę się, że w sumie dzięki wam mogę prowadzić życie, które kocham. Zapiecek to jest coś niesamowitego.
Są takie pyszne pierogi, taki pyszny rosołek. Nigdy nie jadłam takiego pysznych pierogów.
W końcu. Tęskniłem za polskim jedzeniem.
No po tym tygodniu all inclusive, cały czas tego samego jedzenia, tęskniliśmy za czymś takim domowym.
Ile? Przed wyjazdem tankowałem za 7,13. 70 groszy w tydzień. Ja nawet nie chcę patrzeć, ile to zbiornik wyjdzie. Ja pierdzielę. 380. 380 zł.
Ile?
No, droga ta podróż do Warszawy.
Pociągiem byłoby dużo taniej.
<laughs> Ewidentnie. A, tego się kurwa nie spodziewałeś, co? Dojeżdżamy już do Oli rodziców po pieski. Tradycyjnie zobaczymy ich reakcję na nasz powrót. Słyszałem to, nie nagrałem, ale słyszałem ten pisk. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chodź! Cześć chłopaki! Tak, ojeju, ojeju, tak, gdzie jest Kipernikus? Chodź do mnie!
My powinniśmy osobno wchodzić, wiesz? Ty najpierw na 5 minut, potem ja na 5 minut. Pieski są, ich reakcja jak zwykle była. Teraz czas na naszą reakcję na mieszkanie. Jestem mega ciekaw, co jest zrobione.
Ja się stresuję strasznie.
Nastawiliśmy się na całkiem sporo, a przede wszystkim na jedną rzecz, mianowicie na blat w kuchni. Na tym nam mega zależy. Mamy nadzieję, że to jest. Jeżeli tego nie ma, to będziemy troszkę zawiedzeni.
A jeśli będzie, to jutro gotujemy cały dzień.
To jest w sumie rzecz, na której najbardziej nam zależy. Okej. Już widzę, że nie ma siedziska zrobionego.
No dobra.
Dobra, uwaga, odpalamy.
Okej, jest tapeta.
Jest tapeta zrobiona. Nie ma bombli.
No, nie ma bombli.
W końcu. Gdzie są łączenia w ogóle?
Nie no, są, widać tu.
Okej, widać tu łączenie faktycznie.
Ale jest ładnie.
Ale jest ładnie. Teraz tak, jest ta szafa, tego widzowie nie widzieli, to już było zrobione, jak my byliśmy.
Ja już widzę, że nie ma tego, co myśleliśmy, że będzie.
Nie ma.
Nie ma.
Jest zrobiona szafa, także tak to wygląda z tej strony. Tutaj ma być materiałowe siedzisko. Też nie jest jeszcze zrobione. Tak wygląda, widzowie, nasza kuchnia.
No i widzowie, tutaj powinien być blat, znaczy będzie. I tutaj też będzie ten sam materiał, co będzie tutaj na wyspie, będzie tutaj.
Tak, będzie biały marmur, który będzie szedł tu od podłogi, przez tą ściankę, tutaj i tutaj. Nie no, ślicznie to już wygląda. Tylko szkoda, że tego blatu nie ma, no.
No, ja tak liczyłam, że jutro nagram odcinek z gotowania, a tu lipa.
No trzeba się dowiedzieć, kiedy to zrobią.
O, i są lamele!
A, nie zwróciłem uwagi.
Ale to ślicznie wygląda.
No, ta ściana też już jest gotowa. Widzowie też nie widzieli telewizora i szafki RTV.
Fajnie. Znaczy telewizor widzieli na moim Instagramie, bo ja pokazałam. Fajnie się łączy z wyspą. Mieliśmy bardzo duży dylemat, co tutaj zrobić z tyłu. I projektantka nam mówiła o szkle, o zwykłym szarym, o zwykłym drewnie i tak dalej. I na Instagramie pokazało mi się, że ktoś miał tutaj lamele. I tak nam się to spodobało, że zrobiliśmy to. I w sumie fajnie, bo to się fajnie łączy z tą tutaj ścianą.
No tak, no miał to zrobić stolarz, no.
Ja wiem, ale się jaram, nigdy czegoś takiego nie miałam.
Łazienki! Chodź łazienki zobaczyć.
Czekaj, bo ja patrzę na te lamele, jakie one są śliczne.
Otwieraj łazienkę.
Szafa! Jest szafa! I mam suszarkę! Ej, super.
Dobra, ale zamknij to, pokażę dla widza w całości.
No dobra, no.
Tak to wygląda. Ciężko to pokazać w tej małej łazieneczce, ale ładnie wygląda ta szafa.
No.
Blatu jeszcze nie ma, ale to może przejdziemy zaraz do rzeczy, których jeszcze nie ma.
Dobra.
Dobra, druga łazienka. No otwieraj.
Okej.
Co, jest nieskończone coś?
No, tu będzie lustro.
Tak.
Okej.
Tu będzie lustro, no i jeszcze kibelek nie wisi, nie? Ale ładnie też to wygląda z tej strony. Ja myślałem, że tu będzie zamknięte i tu będzie szafka, a jest całe otwarte i fajnie to wygląda.
No.
I tu są szuflady jeszcze zrobione, nie?
Mega spoko.
Nie wygląda to już sensownie w całości. I w sypialni dla widza pokażmy szafę, bo nie widział widz jeszcze. O, i tu też są lamele już zrobione.
No.
Stoi szafka RTV, tylko jest problem.
Jest duży problem, bo chcieliśmy tutaj sobie postawić telewizor, ale okazało się, że nasz telewizor ma za duże nogi i się nie mieści na szafce.
No także tutaj to jest zrobione i jest też szafa.
Czyli sypialnia w sumie jest skończona całkowicie już.
Tak, tylko jest trochę bałagan, ale no to nie patrzcie na to, nie?
Tylko ten no. Cześć,
Teraz wy też chcecie się bawić, co? Tak, starzy tak chodzą, oni olewają was. Więc jeżeli chodzi o rzeczy, które są jeszcze do zrobienia. W kuchni tak naprawdę blat i zlew. Poza tym w salonie zostały do wyregulowania tamte dwie lampeczki i LED do zrobienia na całości tej zabudowy u góry. Idąc dalej, w tej łazience jest do zrobienia w sumie tylko blat tutaj. Do tego jeszcze lustro i tu będzie wisieć lampka, która właśnie wczoraj przyszła. Na korytarzu mam już do zrobienia tylko siedzisko. W tej łazience to lustro jest do ogarnięcia i kibelek jest do powieszenia. W sypialni chyba zrobione jest wszystko. Oprócz tego na całym mieszkaniu są jeszcze listwy do zrobienia. Wtedy będzie gotowe. Będziemy chodzić już wtedy z wami na zakupy, żeby kupić kwiatki, dodatki i tak dalej, i tak dalej. Możecie dać znać w komentarzu, jak na aktualny moment wam się podoba nasze mieszkanko. My idziemy spać, bo jesteśmy wykończeni po podróży. Subskrybujcie kanał, zapraszam na nasze Instagramy i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa, cześć.